W tym momencie trudno jest powiedzieć, jak wygląda akcjonariat Acronu, ile tak naprawdę ma, bo wiemy, że Norika ma 20%, natomiast te 22 drobnego akcjonariatu, pytanie, ile w tym rozdrobnionym akcjonariacie ma jeszcze Acron. Do 5% wielkości w ogólnym akcjonariacie danej spółki nie trzeba tego publikować, nie trzeba tej informacji ujawniać. Kiedy się te 5% przekroczy, należy to ujawnić. Więc pytanie, na ile Acron przez spółki słupy skupuje akcje Grupy Azoty, a na pewno jest polską chemią bardzo zainteresowany, bo to widać od wielu, wielu lat, że to dążenie do przejęcia polskiej chemii jest bardzo istotne. I niestety mam takie przeczucie, myślę, że Państwo również, że Acron nie spocznie na tym, że tylko wprowadzi swojego przedstawiciela do Grupy Azoty, tylko będzie starał się przejąć w konsekwencji krok po kroku kontrolę nad całą Grupą Azoty i w tym momencie przejąć tą spółkę, która właśnie dla sektora Skarbu Państwa powinna być strategiczna i tą spółkę, która świadczy o kondycji gospodarczej Polski, nawet z uwagi na sam fakt, że Grupa Azoty jest największym odbiorcą instytucjonalnym gazu. Same zakłady azotowe 9% w ogólnym zużyciu. Grupa Azoty, nie chcę się pomylić, ale słyszałam około 20%, czyli Kędzierzyn, Tarnów, Police plus Azoty. Z informacji, które dzisiaj dostałam w środę, oprócz tego, że to będzie dzień bardzo burzliwy politycznie w Sejmie, odbędzie się posiedzenie Komisji Skarbu Państwa w sprawie omówienia sytuacji w Grupie Azoty. Też mam referować wniosek naszego klubu, bo to jest komisja zwołana na podstawie artykułu 152 Regulaminu Sejmu, który mówi o nadzwyczajnym zwołaniu posiedzeniu komisji w danej sprawie. No to tak mniej więcej jak to w radach naszych wygląda, jeżeli podpisuje się grupa osób i zwołujemy tę komisję. I my taką komisję zwołaliśmy, ona się odbędzie w środę. Zaproszę oczywiście związki zawodowe, Komitet Obrony Zakładów Azotowych, wszystkich przedstawicieli związków zawodowych. Myślę, że również zarząd przyjedzie, zaproszę również samorządowców, prezydenta, starostę, żeby w tej komisji uczestniczyć i żeby rozmawiać właśnie na ten bardzo ważny temat, bo tego tematu już nie można zamieść pod dywan. Tu teraz to już w tym momencie trzeba walczyć. Państwo ma różne możliwości, może dokonać bądź to zamiany akcji, może dokonać wypuszczenia nowej emisji akcji i myślę, że w tym zakresie bym bardziej szła w tym kierunku wypuszczenia nowej emisji akcji Grupy Azoty, żeby zwiększyć akcjonariat, a tym samym umocnić Skarb Państwa, bo zamiany to jest raczej trudna sytuacja do wykonania. Natomiast Skarb Państwa ma możliwości, a przede wszystkim wpisanie Grupy Azoty na listę spółek strategicznych.
Dlaczego mówiliśmy, że to jest istotne, to wpisanie grup, najpierw mówiliśmy zakładów azotowych Puławy, potem Grupy Azoty na listę spółek o znaczeniu strategicznym dla Skarbu Państwa. Dlatego, że z jednej strony one gwarantują to, że spółka nie zostanie wrogo przejęta, a po drugie gwarantują, że spółka ta będzie wyłączona z szeroko rozumianego procesu prywatyzacji, że Skarb Państwa będzie miał po prostu większość w tej spółce. Dlatego dla nas jest to sprawa kluczowa. I nawet my w tym apelu nie pokazujemy, nie narzucamy ministrowi, znaczy narzucamy jedno, tak, żeby wpisać tą Grupę Azoty na listę spółek strategicznych, ale jeżeli chodzi o koncepcję poszukania, odzyskania pełnego nadzoru właścicielskiego nad Grupą Azoty, zostawiamy to ministrowi, żeby on w ramach swoich kompetencji, swoich doradców wybrał tą opcję i taką możliwość, która będzie najlepsza dla Grupy Azoty, która właśnie pozwoli ochronić ten udział właścicielski Skarbu Państwa. Złota akcja nie jest czymś, co nas powinno uśpić. Ja tylko przypomnę taką spółkę na Węgrzech, ona się nazywała bodajże MOL, spółka MOL węgierska, gdzie też uspokajano, że jest złota akcja, jest wszystko spokojnie. Europejski Trybunał przyznał rację Rosjanom i spółka i złota akcja w tym zakresie nic nie pomogła, więc złota akcja w tym zakresie nie blokuje tej możliwości przejęcia spółki, to po pierwsze. A po drugie, nie chciałabym, żeby to źle zabrzmiało, ale Ministerstwo Skarbu Państwa jeszcze rok temu uspokajało, że nie ma możliwości, żeby grupa Acron przekroczyła ten próg statutowy do wprowadzenia przedstawiciela do Rady Nadzorczej. Te zapewnienia były publiczne, po czym po roku Acron poinformował, że w tym momencie już ma 20%, więc same zapewnienia to jest za mało. Tutaj trzeba efektywnych działań, bo nawet jeżeli nasze, chociaż nie sądzę, ale nawet jeżeli nasze przewidywania są w tym momencie przesadzone, chociaż nie uważam, że one są przesadzone, to Ministerstwo Skarbu Państwa powinno zrobić maksimum działań, nawet na wyrost, żeby ochronić i zabezpieczyć Grupę Azoty, bo w tym momencie mówimy o zabezpieczeniu najważniejszej spółki. To jest gigant chemiczny, a jak Państwo pamiętacie, gigant chemiczny, na który czyha od wielu, wielu lat rosyjski kapitał, bo to się zaczęło jeszcze w latach tam 2003-2004, kiedy już były pierwsze próby wsadzania swoich przedstawicieli czy próby przejęcia tej Grupy Azoty, jakieś tam podchody. Potem, kiedy zakłady Grupy Azoty weszły na giełdę, no przecież zakłady azotowe Puławy od 2005 roku, no to w 2000, którym to było, 8, 9, Synthos, tak? Synthos ogłasza wezwanie, no to to już pokazuje, że próby wrogiego przejęcia są cały czas, więc w tym momencie nawet jeżeli te zabezpieczenia są na wyrost, one powinny być zrobione.